Redoks z chromianem warty aż 3 punkty. Skoro dichromian jest utleniaczem, to coś musi utleniać, w tym przypadku SN2+ do SN4+, a tej przemianie towarzyszy oddanie 2 moli elektronów. Redukcji zaś ulega sam dichromian do kationów chromu 3. 1 mol anionów daje 2 mole kationów. Po lewej stronie mamy 7 atomów tlenu, więc po prawej dopisujemy 7 cząsteczek wody. Musimy po lewej dodać 14 H+ i żeby zgadzał się ładunek do tego wszystkiego, wychodzi, że mamy 6 elektronów po lewej stronie. Ale jeżeli znasz stopnie utlenienia chromu, jeden taki mol atomów chromu przyjmuje 3 mole elektronów, a 2 mole przyjmują 6 moli elektronów, możesz zacząć też od tej strony. Jeżeli zamiast 14H+ dopiszesz 14H3O+, to do tych cząsteczek wody, które tutaj były, trzeba dodać jeszcze dodatkowych 14 cząsteczek wody. Dla wyrównania elektronów mnożymy równanie utleniania razy 3. W ten sposób przed kationami cyny dajemy trójkę, dichromian ma jedynkę, Cr3+ ma dwójkę, no i pozostaje kwestia uzupełnienia brakujących współczynników przy jonach oksoniowych i przy wodzie. Taki sprytny kruczek z jonami oksoniowymi to, że cząsteczek wody jest 1,5 razy więcej niż jonów oksoniowych i to się zawsze sprawdza, żeby liczba atomów wodoru nam się zgadzała.